Witajcie, ludzie Boży. Pokój Jezusa i miłość Maryi niech będą z wami. Dziś jest szczególny dzień. Rozpocznijmy razem nasz potężny różaniec do Archanioła Michała, poszukując uzdrowienia, wyzwolenia i odnowy. W tym błogosławionym dniu chcemy także wezwać obecność i wstawiennictwo Carlo Acutisa, tego młodego błogosławionego, który zdobył niebo swoją mocną wiarą, miłością do Eucharystii i świadectwem świętości w codziennym życiu. Carlo Acutis jest z nami duchowo, wstawiając się za naszymi niemożliwymi sprawami, za naszymi bólem, lękami, niepokojami, chorobami i duchowymi walkami. Niech niebo otworzy się nad nami w tym momencie. Inwokacja początkowa. Rozpocznijmy od znaku krzyża. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Powtórz ze mną. I święty Michale, z wszystkimi swoimi niebiańskimi legionami, walcz za nas. Carlo Acutis, przyjaciel nieba, wstawia się za nami. Moi bracia i siostry, chcę podzielić się z wami czymś ważnym. Życie Carlo Acutisa uczy nas, że świętość jest możliwa nawet w młodym wieku, nawet w tym cyfrowym świecie. Mówił, zawsze być zjednoczonym z Jezusem, to jest mój plan życia. Mając zaledwie 15 lat, Carlo prowadził autentyczne życie wiary, adorując Jezusa Eucharystycznego każdego dnia, modląc się na różańcu i wykorzystując internet do ewangelizacji. Jest żywym dowodem na to, że można prowadzić życie modlitwy, czystości i misji, nawet w obliczu nowoczesnych wyzwań. A dla tych, którzy dołączają do nas po raz pierwszy, serdecznie witam. To radość mieć Cię w naszej wspólnocie wiary. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś do naszego kanału, skorzystaj z okazji, aby kliknąć przycisk subskrypcji i włączyć powiadomienia. W ten sposób będziesz na bieżąco z naszymi treściami i będziesz mógł dołączyć do nas w kolejnych momentach takich jak ten. I oczywiście, nie zapomnij zostawić komentarza poniżej. Chętnie usłyszymy, co sądzisz i jak możemy się za ciebie modlić. Modlitwa o wyzwolenie z Archaniołem Michałem. Podnieś rękę i powtórz z wiarą. Oto KRZYZ Pana. Usikadzi rogi mos. Zwyciężył z pokolenia Judy, ród Dawida. Alleluja. Krzyż święty niech będzie moim światłem. Niech nie będzie smok moim przewodnikiem. Odejdź, szatanie. Nigdy mi nie radź rzeczy próżnych. To, co mi oferujesz, jest złe, sam pij ze swojego jadu. W imię Jezusa, przez krew drogocenną Chrystusa i Jego święte rany. Wyrzekamy się wszelkiego ducha smutku, choroby, lęku, zniechęcenia, nałogu, gniewu, podziału i zamieszania. Niech Pan nas wyzwoli i odnowi w tym momencie. Modlitwa do Archanioła Michała. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce.
Bądź naszym schronieniem przeciwko złościom i pułapkom diabła. Niech Bóg go rozkarze, prosimy o to natychmiast, a Ty, książę niebieskiej armii, mocą boską, strąć do piekła szatana i wszystkich złych duchów, które krążą po świecie, aby zgubić duszę. Amen. Teraz rozpoczniemy ten różaniec wyzwolenia, zjednoczeni z Archaniołem Michałem i pod wstawiennictwem Carlo Acutisa. Carlo mówił, że różaniec był jedną z jego najcenniejszych broni duchowych. Nie wychodził z domu bez modlitwy, nawet wśród nauki i obowiązków zwykłego młodzieńca. Weź swój różaniec, zapal swoją błogosławioną świecę, miej w rękach swoją wodę święconą. Jesteśmy w duchowej wojnie, a modlitwa jest naszą siłą. Pierwsza tajemnica chwalebna zmartwychwstanie Chrystusa. W tej tajemnicy będziemy wołać o złamanie przekleństw dziedzicznych w naszej rodzinie. Wszyscy nosimy duchowe i emocjonalne bagaże, choroby dziedziczne, powtarzające się bankructwa, sukcesywne rozwody, rodzinne nałogi, odrzucenia i traumy z dzieciństwa. Prośmy o uzdrowienie naszej drzewa genealogicznego, aby krew Jezusa dotarła do każdego pokolenia. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Mario, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. W tym momencie duchowo umieść wszystkie imiona swojej rodziny przed Panem. Carlo Acutis ofiarowywał swoje modlitwy za przyjaciół, rodzinę, a nawet za nieznajomych. Mówił, smutek to spojrzenie skierowane na siebie. Szczęście to spojrzenie skierowane na Boga. Spójrzmy na Boga i ufajmy, że On może przywrócić wszystko, co jest złamane. Druga tajemnica chwalebna w niebowstąpienie Jezusa. W tej tajemnicy prośmy Pana, aby pomógł nam zerwać z filarami bólu emocjonalnego i duchowego. Carlo Acutis, choć tak młody, potrafił dostrzegać pułapki duchowe nowoczesnego świata i mówił: wszyscy rodzą się jako oryginały, ale wielu umiera jako kopie. Ponieważ wielu pozwala, by kształtowały ich nieuleczone rany, traumy, które nie zostały oddane Bogu. W tym momencie oddaj traumy z dzieciństwa, odrzucenia ze strony ojca i matki, uczucia porzucenia, irracjonalne lęki, niepewności, które paraliżują twoje życie. Zdeklaruj z wiarą: Panie Jezu, teraz rezygnuję ze wszelkich traum, wszelkiego bólu, który nie został rozwiązany. Uzdrów wspomnienia zranionej dzieciństwa, nieobecności, twardych słów, milczenia. Przyjdź ze swoją światłością tam, gdzie jest ciemność.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Przebacz nam nasze winy, jako i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan jest z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Carlo wiedział, że aby być wolnym, trzeba mieć serce pojednane z Bogiem i samym sobą. Mówił, jedyną rzeczą, której powinniśmy się bać, jest grzech.
I walczył z grzechem poprzez modlitwę, spowiedź i Eucharystię. Jeśli jest coś w twoim sercu, co uniemożliwia ci pełne przeżywanie miłości Boga, ofiaruj to teraz. Jezus chce dotknąć tej rany i podnieść jej. Trzecia tajemnica chwalebna, przyjście Ducha Świętego. W tej tajemnicy wzywamy uzdrowienia naszej myśli, emocji i negatywnych myśli. Żyjemy w pokoleniu zmęczonym, rozproszonym i obciążonym emocjonalnym hałasem. Carlo Acutis, mimo że był otoczony przez technologię, nie dał się jej zniewolić. Potrafił się wyciszyć w modlitwie, znaleźć wewnętrzny spokój i adorować. Prośmy teraz. Przyjdź, Duchu Święty. Uzdrów moją zaniepokojoną myśl, moje przyspieszone serce. Oczyść ogniem wszystkie zamieszania, lęki i niepokoje. Przyjdź i przywróć mnie w całości. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Carlo mówił: Eucharysta jest moją drogą do nieba. I to w obecności Ducha Świętego możemy dostrzegać tę drogę wyraźnie. Pomódl się teraz. Duchu Święty, weź moją myśl, moje serce, moje woli. Chcę myśleć, czuć i decydować według Twojej woli. Amen. Czwarte misterium chwalebne w niebowzięcie Maryi. W tym misterium kontemplujemy naszą Panią wznoszącą się do nieba, a z nią wszystkie nasze intencje. Carlo był głęboko oddany Maryi. Nosił szkaplerz, codziennie odmawiał różaniec i mówił: Najświętsza Maryja Panna jest jedyną wielką miłością po Eucharystii. Teraz poprośmy Maryję, aby pomogła nam zrezygnować z tego, co wiąże nas z grzechem, ze wszystkiego, co oddala nas od nieba. Wady, toksyczne relacje, zachowania kompulsywne, superstycje, błędne przekonania o Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci.
Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznikami, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Modlitwa z naszą Panią. Mamusiu z nieba, pomóż nam wspiąć się z Tobą, oderwać się od świata i przywiązać do nieba. Maryjo, prowadź mnie do Jezusa. Naucz mnie kochać, jak Ty kochałaś. Amen. Piąta chwalebna tajemnica, koronacja Maryi jako Królowej Nieba. W tej ostatniej tajemnicy rozważamy ostateczne zwycięstwo Maryi i prosimy, aby przygotowała nas na niebo. Carlo Acutis mówił, że pragnął nieba tak bardzo, że na ziemi żył, jakby już kochał raj. W tym momencie prosimy o naszą ostateczną wytrwałość, o nawrócenie naszej rodziny, o zbawienie naszej duszy oraz duszy wszystkich, których kochamy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę naszej śmierci. Amen. Modlitwa końcowa z Carlo Acutisem. Panie Jezu, tak jak Carlo żył wiarą z prostotą i głębią, ja również pragnę Cię kochać całym sercem. Chcę żyć swoim powołaniem, odkryć swój cel i być światłem w tym świecie, jakim był Carlo. Daj mi serce czyste, eucharystyczne i radosne. Rezygnuję z grzechu i wybieram Twoją łaskę. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze. Amen. O Jezu, przebacz nam, uwolnij nas od ognia piekielnego. Zabierz wszystkie dusze do nieba i wspieraj szczególnie te, które najbardziej potrzebują Twojej miłosierdzia. O Maryjo, poczęta bez grzechu, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. Błogosławiony Carlo Acutis, módl się za nas.